Sprawdzimy, czy potrzebujesz kasy fiskalnej. Księgowy opowie Ci o Twoich możliwościach, ale i obowiązkach. Dowiesz się też, w jaki sposób ifirma integruje się z kasami fiskalnymi. Zostań do końca, bo omówimy sobie limity na praktycznych przykładach.
Te zmiany w większości polegają na tym, że nowe grupy są dodawane do tej grupy, które muszą mieć kasę fiskalną od pierwszej sprzedaży, a większość innych zmian to raczej są takie zmiany kosmetyczne. Sprzedawcy internetowi z reguły otrzymują płatności za swoje towary, które sprzedają, bądź usługi za pośrednictwem banku, więc spełniają tą definicję zwolnienia z kasy fiskalnej, dlatego że otrzymują płatności właśnie na przelew, czyli nie gotówką, to jest najważniejsze. No i oni mogą korzystać ze zwolnienia z kasy, jeżeli oczywiście nie sprzedają tych towarów i usług, które są w tym załączniku czwartym rozporządzenia.
Na temat kas fiskalnych, kas wirtualnych oraz leasingu opowie nam Tomek Petryszak, księgowy z iFirmy. Panie Tomku, na dobry początek naszej współpracy mam takie pytanie. Czy muszę korzystać z kasy fiskalnej? Domyślam się, że jest to pytanie, które często słyszysz od nowych klientów, więc powiedz tak ogólnie, kto musi korzystać z kasy fiskalnej?
Tak, jeżeli ktoś sprzedaje towary albo usługi osobom fizycznym, no to z reguły przychodzi mu taka myśl, czy powinien mieć kasę fiskalną. I tutaj odpowiedź jest prosta. Nie w każdym przypadku kasa fiskalna jest obowiązkowa od pierwszej sprzedaży, ale jest taka grupa towarów i usług, których świadczenie powoduje, że musimy mieć tą kasę fiskalną już na samym początku, czyli przy pierwszej sprzedaży.
I co mamy na tej liście towarów i usług, o której powiedziałeś?
Tutaj podam parę takich może przykładów najpopularniejszych towarów i usług. No, na przykład między innymi jak ktoś sprzedaje sobie komputery, no to niestety tutaj nie może korzystać z żadnego zwolnienia z kasy fiskalnej, jest obowiązkowa od razu od pierwszej sprzedaży. Tak samo na przykład usługi. Usługi wymiany opon, to jest bardzo popularną usługą, teraz szczególnie kiedy przychodzi sezon, też musi być kasa fiskalna. Usługi prawnicze, usługi doradcze, nawet myjnie samochodowe muszą mieć kasę fiskalną od pierwszej sprzedaży. Wszystkie te towary i usługi są opisane w załączniku czwartym do rozporządzenia o kasach fiskalnych, więc jeżeli ktoś nie jest pewien, czy musi mieć kasę fiskalną, najprawdopodobniej musi się zapoznać właśnie z tym załącznikiem.
Taki załącznik sobie podlinkujemy w opisie, a teraz zapytam, kto na pewno nie musi korzystać z kasy fiskalnej, w ogóle nie musi się martwić tym zagadnieniem.
Większość przedsiębiorców, którzy właśnie sprzedają towary i usługi spoza tego czwartego załącznika rozporządzenia o kasach fiskalnych, może korzystać ze zwolnienia z kasy fiskalnej, ale też pod pewnymi warunkami. Jeżeli na przykład ktoś przyjmuje zapłatę tylko gotówką, no to jeżeli przekroczy limit 20 tysięcy takiego obrotu, no to już niestety też musi założyć kasę fiskalną i ewidencjonować sprzedaż na kasie. Natomiast jeżeli Jest taka grupa przedsiębiorców, którzy wystawiają faktury i na przykład przyjmują sobie płatności przelewem, czyli na konto bankowe. No to oni wtedy mogą, mimo nawet przekroczenia tego limitu 20 tysięcy, mogą dalej korzystać ze zwolnienia z kasy fiskalnej.
A czy coś nam się zmieniło od 2023 roku w kwestii kas fiskalnych?
Jeżeli chodzi o te zmiany, tam co roku się to rozporządzenie troszeczkę zmienia, ale te zmiany w większości polegają na tym, że nowe grupy są dodawane do tej grupy, które muszą mieć kasę fiskalną od pierwszej sprzedaży, a większość innych zmian to raczej są takie zmiany kosmetyczne.
A skupmy się na sprzedaży internetowej. Czy sprzedawcy internetowi zawsze muszą mieć kasę fiskalną i jak mogą się z tego rozliczać?
No tutaj właśnie jest ta sytuacja, że sprzedawcy internetowi z reguły otrzymują płatności za swoje towary, które sprzedają, bądź usługi za pośrednictwem banku, więc spełniają tą definicję zwolnienia z kasy fiskalnej, dlatego że otrzymują płatności właśnie na przelew, czyli nie gotówką, to jest najważniejsze. No i oni mogą korzystać ze zwolnienia z kasy, jeżeli oczywiście nie sprzedają tych towarów i usług, które są w tym załączniku czwartym rozporządzenia.
IFIRMA oczywiście zapewnia integrację z kasami fiskalnymi i na pewno wiele osób chciałoby się dowiedzieć, w jaki sposób to przebiega.
Tak, jeżeli chodzi o konfigurację z kasą fiskalną, jest to niezwykle proste, gdyż wykonuje się to przez stronę internetową ifirmy. Wystarczy zalogować się na swoje konto, w konfiguracji przejść do zakładki kasa fiskalna i tam system już sam podpowie, co dalej zrobić. Większość najpopularniejszych kas fiskalnych właśnie sprzedawanych w Polsce bez problemu integruje się z ifirmą.
A czym jest kasa wirtualna? Bo mówiłeś na przykład o stronie internetowej i od razu takie skojarzenie nasuwa się na myśl.
Tak, kasy wirtualne, można powiedzieć, że jest to urządzenie, które spełnia definicję kasy fiskalnej, ale nie ma takiej fizycznej postaci, czyli to może być oprogramowanie. Tutaj taki przykład podam, na przykład Uberowcy zaczęli stosować kasy wirtualne. Oni po prostu zgrywają sobie oprogramowanie na swój telefon komórkowy i tak naprawdę mają kasę fiskalną na telefonie komórkowym zamiast na osobnym urządzeniu.
I czy z takiej kasy fiskalnej może skorzystać każdy przedsiębiorca, czy znowu mamy jakiś katalog?
No tutaj nie ma jakichś ograniczeń, ale większość jednak już dąży do tego, żeby te kasy wszystkie pozostałe zmienić na kasy online. Czyli tu jest taki troszkę wymóg z ministerstwa, że każda nowa kasa, która będzie kupiona, już musi być kasą online. Więc jeżeli te kasy wirtualne w jakimś stopniu ewoluują do kasy online, to będzie można ich używać.
Kasa fiskalna, no jest to niestety dość spory wydatek, szczególnie dla nowych przedsiębiorców, którzy dopiero zaczynają przygodę z biznesem. Ale mamy opcję leasingu kasy fiskalnej. I jakbyś mógł przybliżyć, o co chodzi w tym leasingu?
Dokładnie. Leasing, tak samo jak każdy inny leasing, na przykład na samochód, no powoduje to, że możemy mieć dane urządzenie od razu, no ale nie musimy zapłacić za całość jego wartości. Czyli po prostu spłacamy sobie w ratach za takie urządzenie, a możemy z niego korzystać już od razu.
A teraz przyglądamy się limitowi zwolnienia z kasy fiskalnej. Dotyczy on przedsiębiorców, u których wartość sprzedaży nie przekroczyła w poprzednim i obecnym roku podatkowym kwoty 20 tysięcy złotych. A jeżeli ktoś dopiero rozpoczyna prowadzenie działalności, to limit zwolnienia musi obliczyć proporcjonalnie do okresu prowadzenia firmy w danym roku podatkowym. No i dla przykładu, jeżeli pani Katarzyna rozpoczyna sprzedaż na rzecz osób fizycznych 1 lipca 2022, to w takim przypadku limit zwolnienia z kasy fiskalnej liczy następująco. Bierzemy 20 tysięcy i mnożymy razy 184 dni do końca roku i dzielimy przez 365 dni całego roku kalendarzowego. I wychodzi nam 10 082 zł 19 groszy. Jeśli pani Katarzyna przekroczy w 2022 roku kwotę sprzedaży na rzecz konsumentów właśnie w tej wysokości 10 082 zł i 19 groszy, to ma obowiązek zainstalowania kasy fiskalnej. I drugi przykład. Pan Michał w kwietniu 2023 przekroczył limit sprzedaży na rzecz konsumentów. I w tej sytuacji ma obowiązek zainstalowania kasy fiskalnej najpóźniej od 1 lipca 2023. Jak widzimy, obliczanie limitu zwolnienia z kasy nie jest zbyt skomplikowane i nie powinno sprawić przedsiębiorcom żadnych problemów. Dzięki, że zostaliście z nami do końca. Subskrybujcie nasz kanał i nie zapomnijcie o łapce w górę. Do zobaczenia następnym razem.